Siemanko. Na początku, tak, pamiętam o filmikach. Miałem mały problem z lapkiem przez 40 dni, nie miałem laptopa i ogólnie stoję z materiałami i na polski kanał, i na główny kanał na YouTubie. Bardziej chcę wam się pochwalić nowinkami. GoPro 12 już wam nagrywałem, ale teraz Max Lensem. Także widzicie wszystko. Całą kabinę, oba lusterka. Widzicie więcej niż ja. Mam też nową Instę Ace Pro, dostałem od narzeczonej. Mega kamera, zwłaszcza do nocnych nagrań, na pewno wam coś wrzucę. Porównując do GoPro, to ojeju, no nie ma porównania. Naprawdę GoPro jest mega ciemne. A Insta, ona ma wbudowane AI, no robi świetną robotę, jest baja. Na pewno wam coś ponagrywam. Rejestrator od Viofo. Jeśli ktoś będzie zainteresowany, też wam rzucę filmiki, będę miał kod promocyjny na Viofo, na rejestratory. To jest ich najnowszy rejestrator A229 Pro. No, też mega świetne. Nagrywa w 4K, robi robotę. W środku kamera na podczerwień. Baja, nie? Baja, w nocy widać wszystko. Muszę pomyśleć, czy ta kamerka jest obracana, ale nie wiem, czy dam radę obrócić to całkiem do przodu. No bo wtedy <laughs> w ogóle nie ma nocy. Także baja. Ogólnie co? Lecimy przez Saltfjelle. Jest 6 stycznia. Wróciłem do pracy po przerwie świątecznej. <laughs> Nie obyło się bez niespodzianek. Auto stało ogólnie 3 tygodnie. Już przed świętami nie było zbytnio roboty. A nie, i stało, także jak przyjechałem po dość intensywnych opadach śniegu w Norwegii, na kontenerach i na dachu, na aucie miałem tak z 40 cm śniegu.
Trochę miałem zabawy, żeby to zrzucić. Zajęło mi to około 40 minut. Coś koło tego. Aktualnie jest bardzo zimno w Norwegii. No a akurat nie tutaj, tu jest tylko minus 11. Ale po drodze z Oslo, okolice Kopang i pomnika łosia, tego największego, tego srebrnego. Było wczoraj minus 30, także już było fajnie. Wyjechałem z Mo i Rany, było minus 8 i padał deszcz. Tam było trochę więcej śniegu i lodu na drodze. Dodatkowo trafił mi się jeszcze kemping z Niemiec. Już się uspokoiłem, już mi frustracja minęła. <laughs> Po tym jak mnie zwalniał. Co, zjadę z Saltfjelle, idę wziąć prysznic. Dzwoniłem na prom, zarezerwowałem sobie prom na 19. Możliwe, że dojdę tam. Nie, nie dojdę na strzała. Zabraknie mi trochę. Troszkę mi zabraknie. Jakieś 15 minut? O ile droga będzie dobra. No w sumie nie jestem aż tak bardzo załadowany. 44,5 tony. No, także nie jest najgorzej. Ej, co tu się odwaliło? A, chyba dalej się nagrywa. Mam nadzieję. Mam nadzieję. Nie wiem, co się stało, ale wolałem puścić jeszcze raz nagrywkę. Mam nadzieję, że widok całej kabiny wam się podoba. Myślę, że to dość fajna opcja. I mam wrażenie, że bardziej czuć prędkość w takim ustawieniu. O czym to ja mówiłem? A, że nie jestem tak ciężki, mam 44,5 tony. Także jeszcze dyszkę mógłbym wrzucić na auto.
Także może jakoś przelecę górę w miarę fajnie. No, w razie co to mam jeszcze dychę, jadę dopiero drugi dzień dzisiaj. Wczoraj musiałem dychę przekroczyć, jechałem 10 godzin 9 minut, bo parking, na którym chciałem się zatrzymać, był zawalony. A zrobiłem wydruk, ale jeszcze nie opisywałem. Jak będę potrzebował, to wtedy dopiero piszę. Aczkolwiek mam nadzieję, że nie będę potrzebował. Wczoraj jeszcze jak zaczynałem, to praktycznie zaraz po załadunku miałem kontrolę z TDS-ów, ale sprawdzali tylko wagę. Ta firma podprowadza sobie kontenerki właśnie. Kontenerki, naczepy, tam gdzie będę brał prysznic. Oni się tam zmieniają. Że oni mają taki transport, że to idzie cały czas ta naczepa, to się praktycznie nie zatrzymuje, tylko dojeżdżają autem do punktu, czeka następne auto, wymieniają się naczepami, jeden wraca do góry, drugi jedzie na dół. Także to jest cały, cały czas to jest w ruchu. No i co, jest godzina 14, 8 po. I się robi powoli ciemno. Koleś, nie wychodź mi na drogę.
Tak, dobrze słyszycie. Dobrze słyszycie retarder. W 8x4. Akurat mam zapięte dwa napędy. Żeby retarder zerwał, no to ja już naprawdę nie wiem, co musiało być, że retarder mi zerwał. Bo jak mam załączone, to widać tutaj jest takie małe okienko, jak mam załączone dwie osie, to dwie osie hamują retarderem. Raczej wam nie nagrywałem ostatnio tutaj drogi. A trochę się pozmieniało po lewej stronie i po prawej. Dodali barierki i siatkę zabezpieczającą tory przed reniferami. Ogólnie tutaj jest parę takich dużych ferm, gospodarstw z reniferami. Tutaj kiedyś też miałem takie stado, nie wiem ile, z 30, 40 reniferów mi przebiegło przez drogę. Musiałem czekać, aż to wszystko przejdzie. Ogólnie to trochę odwalili, bo no tu jest wąsko, zimą zawsze można było przybrać pobocza, a teraz jak są te barierki, to już nie jest tak fajnie. Już zrobiło się, na ten se jedzie, kurde, środkiem, z dala od barierek. Wywalone.
No właśnie, ja miałem mówić wam, że ktoś tutaj może jechać i wolę zwolnić na tych zakrętach. Tym bardziej, że widzę, że nie jest posypane na zjeździe. Dobra, tu jest trochę posypane. Ale tutaj ogólnie na Saltfjelle też trochę śmiesznie sypią. Mnie to akurat śmieszy, bo oni sypią na tej stronie do podjazdu, a na zjeździe nie sypią. Także <laughs> po tej stronie, co ja jadę akurat, no nie sypią. <laughs> Zjeżdżając z Saltfjelle trzeba uważać. Widzicie to pochylone drzewo? Zanim zacząłem jeszcze pracować w tej firmie, chłopak jechał i stado reniferów mu wybiegło. To duże stado. 12 ubił na miejscu. Auto utrzymał na drodze, ale przyczepa właśnie oparła się o to drzewo i trochę je przechyliła. Także było wesoło. Mogliby to zrobić wreszcie, ten dołek. No ale mimo wszystko, ja nie mam kolców, mam zimówki. No i widzicie, przed tym dołkiem, jadąc z górki, przehamowałem tak dość mocno. Nic, żadnych ABS-ów, nic się nie zapaliło. Jadąc na automatycznym retarderze. <laughs> Także Ogólnie tak trochę pojeździłem tym nowym Volvo i jest bardzo stabilne na drodze. W porównaniu do tego poprzedniego. Tu bardzo działają systemy. W tamtym Volvie, w tym poprzednim czteroosiowym, jak było ślisko i zaczynało się wpadać w poślizg, to od razu to było czuć. A takie było bardziej mechaniczne. A tutaj ono się wyciąga, wyciąga i jak już się zaczyna lecieć bokiem, to już jest naprawdę nieprzyjemnie, już nie jest fajnie. O, tutaj widzicie, jak woda zachodzi na drogę. Tutaj w takich miejscach trzeba uważać. I dlatego też zawsze, jak jest taka wąska droga z góry, zawsze lepiej jechać trochę wolniej. Bo z doświadczenia powiem wam, że zazwyczaj najgorzej jest w tych miejscach, w których byście tego nie chcieli, czyli gdzieś na zakręcie. Na proste jest zazwyczaj ok, a macie zakręt. No i w zakręcie jest lodowisko. Kolejne. A dzisiaj znowu przewalę dychę. Ale zacznę robić pauzę weekendową dzisiaj. W sumie to nie muszę, jadę drugi dzień, dopiero drugi dzień pracuję. Nie musiałbym robić tej pauzy.
Ale mam dobry, dobry powód. Ja zawsze wszystko, ze względu na ładunek, zawsze wszystko zwalam na kwestię bezpieczeństwa. Także ja muszę stać w bezpiecznym miejscu, a gdzie mi będzie bezpieczniej niż na siedzibie firmy, zamknięty za ogrodzeniem. Pomijając fakt, że mam tam pełen socjal, kuchnię i saunę. <laughs> To już akurat nie jest istotne. Tutaj często można spotkać renifery na drodze. I nie chcą zejść z tej drogi, one wychodzą sobie lizać sól. Ogólnie renifer to jest takie tępe bydle. One sobie za wiele nie robią z tego, że jedzie ciężarówka, że jedzie osobówka.
No ogólnie 10-15 minut dzisiaj przewalę dychę. Jeśli chcę dojechać tam, gdzie chcę dojechać, raczej na bank przewalę. Ogólnie polecam tutaj ten parking, co zjadę. Na weekend, jeśli byście jechali i musielibyście 24 robić pauzę, zatrzymujcie się tu. Jest co robić, jest jak aktywnie spędzić czas. Tam jest mega piękny wodospad, jest nawet łatwa ścieżka. Tutaj jest przepiękna, naprawdę przepiękna dolina. Fajne takie wiszące mostki nad rzeką. Świetne, świetne miejsce. Lubię tutaj latem, zwłaszcza latem. Zimą to może być ciężko gdziekolwiek przejść. Ale latem uwielbiam się tutaj zatrzymywać. Oj, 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 stój, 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 koleś. Jedzie ci tam. Optymalna trakcja. No to co? To ja idę robić kompu kompu. Trzymajcie się, pamiętam o filmach, które miałem zrobić. Jak tylko się odkopię trochę z głównym kanałem, obiecuję, że zrobię ten film. Tak, dobra, trzymajcie się ludzie. Ja, no jak to fajnie widać. Mega, dobra. Heja.